Cześć, ja jestem Tysiaczek, ale mówcie mi Tysia lub Tyśka. I witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Będę tutaj nagrywać głównie MSP, więc w sumie nie lubię, jak ktoś przez pół odcinka gada o tym, co będzie robił. W sumie niech to robi, a nie gada. Więc ja też nie będę gadać. Jeśli o czymś tutaj zapomnę, to znajdziecie to w opisie, więc czytajcie opis. Bardzo ważne. Jeszcze Wam tylko szybko powiem, że od razu z góry przepraszam Was za jakość audio, bo ja nagrywam to pralką, prawda? I właśnie włącza się wirowanie, więc no, mamy małe problemy. Nie no, tak serio to jest, wiecie, mikrofon z laptopa. A wiecie, jakie są mikrofony z laptopów. Dobra, Patty. Właśnie, mam na imię Patty. <laughs> Wow, mam na imię Patty. Jeju, ględzę już minutę. Dobra, jest to moje już n-te podejście do tego filmiku. I mam nadzieję, że tym razem mi się uda. Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. W sobotę jadę do Warszawy. Ominie mnie 2 dni szkoły. Pokażę Wam mój pokój może. Bo w końcu musimy się zająć Moviestarplanet, jak to jest Moviestarplanet. Pokażę Wam mój pokój. Mam aktualnie 15 lowków. Jeśli macie konto na Moviestarplanet, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza nazwa i każdemu, kto da mi lowka, dam grafa. Tak, bo ja zbieram lowki, bo chciałabym mieć te takie, wiecie, osiągnięcia. Zdobądź ileś tam lowków na swoim pokoju i zamierzam to zbierać, więc w sumie będę dawać wam grafy za każdym razem, jak was zobaczę aktywnych. O, może tak. Okej, to jest mój wspaniały pokój. Tutaj mamy 5 moich zwierzaczków. A mianowicie Tysie, Pusie, Pimpka i Kampiego. Tak, tym razem zapamiętałam. I tutaj pewnego zwierzaczka, który jeszcze nie ma imienia. Więc proszę Was, żebyście pisali pod spodem, jak mogłabym go nazwać. Właśnie, go czy ją. Powiedzmy, że to będzie facet? Dziewczynka? Kurczę, nie wiem, na kogo on wygląda. Ona. <laughs> Dobra, to napiszcie w komentarzach, jaka będzie to też płeć według Was. Bo ja się na tym nie znam.
Więc tak, tutaj w ogrodzie nie mam w sumie nic ciekawego. Kuchnię to w ogóle mam pustą, bo nie widzę sensu robienia kuchni. Ta, bo jest sens robienia ogrodu, nie? Bardzo z sensem gadam. Boże, Patty. I tutaj mamy pokój imprez, który jeszcze nie jest do końca zrobiony, ale nie mam za bardzo kasy. Hajs się nie zgadza. Dobra. Teraz też chciałabym pozdrowić Roxanę, Roxanę L dokładniej. Oraz tutaj jej nie ma aktywnej, ale pozdrawiam też Erykę. I powiem Wam, że jeśli macie ochotę, jeśli macie jakieś tam rzeczy, jeśli macie ochotę, to możecie dać im grafa, możecie dać im prezent, nie wiem, zajrzeć na ich profil, pooglądać tam ich filmy. Myślę, że Wam się spodobają. Tylko nie błagajcie ich ani mnie o prezenty, o pozdrowienia, o nic w tym stylu, bo i tak Wam nie damy, a tylko nas wkurzycie. I za każde prośby takie rozwijające się, że tak powiem, dostajecie bloka ode mnie, od Roxany i od Eryki. Okej. Co ja wam tu mogłabym jeszcze pokazać? Może zajrzyjmy w ogóle na mój profil. Właśnie mam ten taki diamond, takie dziwne diamenciki, nie? I w sumie stwierdziłam zaraz po kupnie tego, że się nie opłaca, bo to jest tylko na tydzień. Przeczytałam to dopiero po kupnie, że to jest na tydzień, ale dobra. I nie zapraszajcie też mnie do najlepszych znajomych, bo to miejsce jest dla pewnej osoby jednak zostawione. W sumie jeszcze dwie osoby, więc dla dwie osoby mają możliwość tutaj bycia. <laughs> Więc nie przyjmę. Tym bardziej, że was nawet nie znam. Dobra, co ja bym chciała wam tu pokazać? Arty. Właśnie jeszcze a propos tutaj looków. Róbcie mi looki. Co odcinek założę nowy look. Wiem, że już Adrianna takie coś wymyśliła, ale mi się to spodobało, więc też bym chciała takie coś zrobić. Tutaj mamy moje arty, możecie sobie obejrzeć. I mam tutaj konkurs, który w dalszym ciągu jest aktywny. Jeśli macie VIP-a, możecie wygrać takie, wiecie, tatuaże na rękę. Uhuhu. Poszła guma. Nie wiem, czy to słyszeliście. Ale dobra. Takie tatuaże na rękę, bo one są VIP. Albo jeśli nie macie, zostały jeszcze tutaj takie spodenki czarne. Też bardzo fajne. I wystarczy, że mi wszystko polajkujecie. Nie trzeba nic mi dawać prezentów, ani nic. Zresztą zajrzyjcie, aż się przekonacie.
Będę ogólnie robić dużo konkursów. A! Właśnie! I w sumie jeszcze jedna z najważniejszych rzeczy. Chcę założyć swój własny klub. Chcę założyć swój własny klub i przyłączajcie się do tego klubu. Klub dla wszystkich, fani The Sims 4. Możesz tworzyć... Ojej, bo ja mam klub, tylko jej, jak on się nazywa? O, moje kluby. O, o, o. To jest... No, załadujcie się mi tutaj, proszę was, bo nie mam tyle czasu. Dobra, to ja zrobię pauzę i idziemy się za chwilę, jak to się załaduje. Okej, teraz widzę, że no Moviestarplanet odmawia współpracy ze mną i nie chce mi pokazać tych klubów. No nic, stworzymy klub w kolejnym odcinku. Więc tak, pokazałam wam już pokój. Mówiłam już o robieniu looków. Mówiłam już o pisaniu. Właśnie, piszcie w komentarzach swoje niki na MSP. Zapraszajcie mnie do znajomych, wszystkich przyjmuję. Tylko właśnie nie zapraszajcie tych najlepszych znajomych, bo i tak nie przyjmę. I to w sumie chyba na tyle mi się wydaje. Zastanawiam się, czy jeszcze o czymś nie zapomniałam, bo jest to bardzo możliwe, zważając na moje roztrzepanie, tak. O właśnie. Odcinki z Moviestarplanet będą się pojawiały codziennie, lecz jeśli będzie miało się coś zmienić, zrobię film informujący o tym lub pod koniec zwykłego odcinka Was o tym poinformuję. Więc jeśli Wam ten odcinek się Wam spodobał, możecie zostawić lajka, a jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, kiedy wstawiam dany film, to możecie mnie subskrybować. Oczywiście komentujcie, piszcie, bo to jest w sumie... Chcę, żebyśmy się jednak integrowali tutaj w tym Moviestarplanet. Chętnie z wami popiszę, was poznam lepiej. Więc jak mówiłam, to tyle. Więc cześć!